Już. Piła, już wychodzimy.
Do środka na bok.
Brawo, piła, super.
Brawo, Jachu, ale dokładnie, Jasiu, dokładnie, ale dobrze.
Super, super, dobrze Jasiu, o to chodzi.
Jasiu pod piłę, Maciej już tu, Maciej już tu, robisz miejsce.
Nie, nie, Wiktor, zostań, nie skocz. Nie skocz w środku.
Zobacz.
Dawaj, Kendel.
Złe.
Śmiało, Olek.
Jeszcze Jasiu podejdź, tak jest, nie daj czas na rozgrywanie.
Pomóż, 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 pomóż mu.
Szybciej. Kendel, szybciej graj.
Graj, graj. Brawo.
Dawaj do przodu, dawaj! Nie pal, Olek.
Gonisz go, Szymon, gonisz, Jasiu.
Daj! Do końca, Kendel.
Jasiu, noga. Brawo.
Dobrze. Brawo, Wiktor.
Jasiu, twoja nóżka.
Oczywiście. Jasiu i Martyna zostajecie, pilnujecie.
Miki, zostajesz. Miki zostaje, Dawid pomaga kolegom.
Olek na swoje. Kendel.
A po co, żeby Darek ten tak nie mógł podać piłę.
Na krótkim. Olek, przestój.
No to.
Tak, dobrze.
Ej, a kto tam kryje?
Stań, nie możesz na boisko dawać.
Do krycia, do krycia!
Szymek, kryj go!
Tam Wróbelek uważaj, żeby ci nie wbiegł.
Patrz na piłkę, żeby nie spalił.
Maciej, tu nic nie zrobisz, tam na środku!
Olek, Olek. Wyjdź
Jest!
Maciej przed, przed bramkarzem!
Kendel.
Jeszcze bliżej Kacpra!
Jeszcze to.
I twarzą do piłki!
Biegamy! Dobrze, biegaj!
Teraz.
Martyna twoja, brawo Martyna! Trzymaj, Olek! Trzymaj, Olek, nie bój się! Dawaj, Wiktor! Nie, nie daj się przy... Dawaj,
Po linii!
Teraz.
Kendel! Brawo, Kendel! Do końca, Kendel! Dawaj, Oluś, dawaj! I zagraj chwilę.
Graj, Maciej!
Brawo!
Teraz!
Dobrze!
Graj, Wojtek, wracaj!
Wypuść go! Idź, idź Miki, idź, idź, idź Miki, już mogą masz na
Oluś, wracaj, Oluś!
Do skrzydła, do skrzydła!
plecach, nikt ci nie idzie.
Jasiu, brawo, do końca, oj, oko!
Brawo! Dawid, zobacz do środka!
Zamknij, Wróbelek!
Brawo, oko, brawo! Super!
Czas, czas.
Zostań teraz, Kendel, wyjdź za...
Szymon z Marcelem, z Marcelem!
za... Dawaj, Wiktor!
Brawo! Bartek, wróć!
Radek niepotrzebnie!
Brawo! Super! Super!
Jeszcze chwilę. Pośpiech, dawaj, ruszaj się, bo będziesz za Olka, wchodzisz do przodu.
Kryjemy. Jasiu, kogo?
Oni zaraz będą odpoczywać. Do końca, Olek!
Dobrze, Bartek, już ustawiasz.
I wycofaj się, Olek, chodź tutaj.
Miki, pomóż im! Pomóż im!
Poczekaj, Martyna! Nie wszyscy!
Pomóż im, Miki, jeszcze.
Wiktor, nie za blisko! Olek, środek! Nie wchodź tam! Dobrze! Zostaw tam miejsce!
Dobrze, do ziemi. Idź, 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 Miki.
Tak, Wojtuś bliżej, ma, dawaj Kendel!
A Maciej, zobacz, jaką piłę dostajesz, malinkę.
Dawaj, Jasiu, Jasiu, dobrze, chodź! Brawo, dawaj Kendel do niego!
Jeszcze raz mu wypuść. Brawo.
Idziesz, Dawid!
Oko! Brawo, bliżej!
Jest Krysik!
Oko bliżej!
Szeroko, tak jest!
Brawo. Dorzuć, dorzuć.
Dobrze.
Jasiu, zamykaj. Graj, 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 graj.
Brawo, Jasiu, brawo!
Super, super Maciej teraz było.
Poczekaj chwilę, Maciej. Mocna piła, z tyłu, Wróbelek zamykaj.
Nie razem, Wiktor, uważaj! Kendel za blisko! Brawo!
Brawo, dobrze Bartek!
Daj mu ręką!
Z góry, z góry.
Ręką, Adrian! Wiatr jest!
Nie puść, Kacper, Kacper, spokojnie, w ręce. W ręce sobie weź. Ale wróci obrona.
Dobrze, dobrze, nie atakuj, Olek! Nie! Nie, jeszcze nie!
Czekaj Bartek, czekaj Bartek!
Teraz, teraz! Olek, dojdź!
Krysik do gry, Szymon do
Krysik do gry.
Szybciej! Nie ty!
gry, Szymon do gry!
Nie ty, Kendel! Nie ty, nie bój się piłki!
Maciej, lepiej.
Maciek, ale stoisz, zobacz, cały czas tak stoisz, zamiast wyrwać się.
To nie może złapać. I wtedy atakuje.
Maciuś, Maciuś, no wyjdź do tej piły, a stałeś.
Poczekaj, nie uciekajcie stąd, chodź tutaj, Olek. Znów do Olka. Trzymaj, Olek. Trzymaj! Trzymaj!
Jedź, jedź.
Dawaj, Kendel, dawaj! Śmiało, Kendel. Pomóż, Oluś, pomóż! Zobacz, ma!
Teraz idziesz, idziesz, już masz na plecach.
Końca!
Musiał wypuścić, Maciuś, obudź się.
Brawo! Druga strona, Wiktor! Brawo, druga, Radek! Radek jest, zobacz!
Maciej swojego! Maciej dwadzieścia dwa!
Ej! Kendel!
Maciej!
Bartek,
Albo
Zobacz z tego, co
Bartek, przy nim
ty uderz, uderz.
wyszło tam!
Uderz, Kendel, uderz.
biegnij, w biegu staraj mu się wybić.
Kendel, przyłóż.
Maciek! Tu przy linii!
Kendel, tylko nienormalnie masz pociągnąć, ile masz.
Weź do krycia już! Do krycia każdy jednego!
Maciej do krycia, zobacz, kogo
Sędzia odliczy, spokojnie.
Maciej tam!
kryjesz. W pole karnym się ustaw.
Maciej! Między Jasiem a Bartkiem! Tu nikogo nie ma!
Wiktor, Wiktor, nie schodź. Czekasz, uderzy. Oluś, po uderzeniu startuj do bramki. Traf bramkę, mocno. Ile masz sił?
Będę ciągle mówił, że, że, że...
Dobrze, dobrze, brawo. Dobrze, jest rożny. Chodzimy.
Miki zostaje z przodu! Każdy jednego!
Jest piłka.
Łapać sobie!
Daj tu piłkę. Daj piłkę, daj o tam, daj mi. Masz Martyna. Daj tamtą, daj.
Do krycia, do krycia! Tak jest, tu macie tego swojego po prawej pilnąć.
Wejdź teraz, wejdź tam, wejdź tam.
Wróbelek jedenastkę!
Oko! Podejdź do niego, podejdź, albo Jakub. Jeden asekuruje.
Jasiu, ej, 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 do, bliżej, bliżej, Krysik wyżej wyjść, Krysik wyżej!
Nie, Wojtuś, ty nie. Poczekaj, Radziu.
Na linii środkowej!
Krysik, wyjdź!
Krysik na linii środkowej!
Wyciągnij go! O, jeszcze!
Jeszcze, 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 jeszcze!
Jeszcze go wyciągnij!
Dobrze, dobrze, stójcie dwaj obok niego.
Tu nie będzie spalonego jeszcze!
Już! Teraz, Wiktor!
Brawo!
Podejdź, Jasiu!
Nie pal!
Krysik do przodu!
I wrzuć Martyna!
Tam jest Dawid, musicie, musicie poradzić sobie!
Do końca, Martyna, brawo! Do końca! Bliżej, Radek! Kendel, wejdź!
Brawo, Wróbelek, super!
Brawo, Wojtuś! Brawo! Dawaj, dawaj, Wiktor! Do końca, do końca!
Maciej, wypuść Krysika!
Dawaj, bliżej, bliżej, Kendel!
Wypuść!
Brawo!
Adrian!
Brawo, graj!
Brawo, Adrian!
Brawo, brawo Dawid!
Graj!
Podejdź Krysik!
Trzymaj!
Do boku!
Czas, idziesz, idziesz, Miki.
Trzymaj, Wojtuś!
Dobrze, Szymon, nie daj przewrócić.
Ale ja, Miki, wróć.
Chodź, Kendel, chodź, Kendel, dawaj!
Brawo, brawo.
Nie, będzie out, będzie out, spokojnie.
Wróć. Maciej, obudź się.
Jest out, brawo.
Super piłka, teraz widzisz, fajnie było prostopadło zagrałeś.
Brawo! Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Super to było.
Brawo, Wojtek, odpoczywaj. Idź dalej, dalej, Wojtek, tam idź.
A każdy jednego, każdy jednego. Maciej, wejdź od naszej, tak jak stoisz, dobrze.
Kendel, daj, Kendela. Stój, daj mu.
Teraz.
Trzymaj.
Brawo.
Podejdź, Krysik.
Bliżej do niego, bliżej, Jachu. Bliżej, bliżej!
Graj.
Bliżej, Kendel, bliżej!
Graj. Idź, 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 Miki, idź, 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 Miki, jesteś szybszy,
Oko! Martyna, wracaj!
Wracaj piłkę.
szybszy. Brawo.
Dobrze, Oko, brawo! Wojtuś, dawaj! Olek, dawaj, dawaj, jeszcze chwilę.
Szybko do Szymona, Szymona, Szymon.
A wy się grzejcie, zaskoczycie. Brawo, Jachu.
Powoli.
Szkoda, że nie na aut. Kryjemy!
Wróbelek, Wróbelek, czekaj, Wróbelek, czekaj, jak jeden biegnie, to czekaj.
Olek, Olek, ty nie, tam nie idź. Ty zostań tutaj, na środku. Na wybitą piłkę, Olek.
Zagrajcie lalkę.
Tutaj, tu.
Maciej, stań na początku pola karnego, wybiegniesz.
O właśnie, tu czekaj.
Maciej na lalkę.
Niech Wróbelek uderzy. Ty lewaj.
Maciej, ale nie tam, tam przy słupku.
Kendel!
Teraz Maciej.
Adrian, uważaj! Bliżej teraz, wyjdź jeszcze jeden.
Wróbelek na strzał.
Dawaj, Kendel! O, poszła, brawo.
Brawo. Maciej, mocniej, nie daj mu nic czasu.
Dobrze pomyśleli.
Musi być mocniej dokładne podanie, żeby mógł to rozegrać szybko.
Trzeba szybko reagować.
Ale już przesuwamy się. Brawo, Wróbelek było.
Kendel, zaraz wejdziesz do środka. Damy odpocząć temu.
Maciej, do środka.
Dawaj, Radziu! Co? Jasiu, dojdź bliżej do oka, do środka bardziej. Tak, bo gracie...
Samo, ale
Nie wszyscy do piłki!
zrobię ciężko rozegranie, żeby najpierw strzelić, ale
Marcel, zagrywasz. Gramy, chłopacy.
Radek, za blisko do Martyny podbiegasz. Dalej musisz iść. Dawaj!
Za głęboko, Maciej, wejdź do...
Staj, uważaj, oko! Ty kontroluj oko, sam jesteś ty.
Bartek, do środka.
Oko! Brawo, super! Graj, Wiktor!
Walczy, piła leci, a...
Graj do gwizdka!
Ustawia, ustaw, dobrze, okej, Wróbelek.
Przesuńcie się, Martyna zagra, Martyna zagra!
Ma, Miki, Dawid, piła leci pół godziny, nikt z was nie powalczy o nią.
Chodź, Kendel, Kendel,
On sobie przyjmuje na główkę.
Zaraz się jeszcze dobiec do tej piłki.
biegasz tam, ustać, żeby nie spali. Martyna! Zobacz tutaj na Olga. Olek, podejdź jeszcze dalej.
Miki, do środka.
Biegasz za plecy, biegasz.
Miki, o.
Ale obróć się! Pierwszy Wiktor! Zobacz! Dawaj, Wik, zobacz, Kendel! Zobacz, widzisz?
Brawo, Marcel. Brawo, super, a już wracasz.
Jasiu, za daleko stoisz, podejdź, po co tam stoisz? Bliżej. Poczekaj, Martyna, niech odejdą od ciebie. Wiktor, nie wszyscy.
Blisko Szymon!
Przygotuj.
Brawo. Idziesz, idziesz teraz, Dawid.
Martyna, nie do środka.
Miki, gaz, Miki, gaz. Zobacz, grają.
Wracaj, wracaj!
Czterech jest.
Nie wychodź, Adrian!
Brawo.
Brawo, Adrian!
Brawo, brawo, dobrze, okej, Dawid, no dobrze.
Dawaj, Radziu, dawaj!
Z góry!
Twoja Marcel!
Brawo, Marcel!
Olek, nie puszczaj na kozioł!
Przejdzie go!
Dawaj, Kendel!
Teraz.
Dawaj, Kendel, sam!
No Maciek!
No wejdź śmiało, Olu! Olu, Wojtek, idź do przodu!
Chodź, Marcel.
Kendel, pomóż mu, popatrz! Dawaj, Wiktor!
Wystarczyło lepiej tą nogę wsadzić.
Maciek, wystarczyło lekko nogę dołożyć. To odkładasz nogę.
Wojtuś, dam ci odpocząć zaraz chwilę, tak?
I znowu akcja.
Dawaj, dawaj!
Chodź, Bartek.
Kendel, zostań.
Tak jest, Jasiu do gry! Szymon też się pokaż!
Chodźcie, chodźcie tutaj! I Igor, chodź!
Brawo teraz, brawo. Nie
Ale nie piłkami,
Dawaj, dawaj, sam, daj mu!
piętami!
Jasiu!
Wejdź sam, szybciej! Szybciej! Dawaj, do przodu idź!
Zobacz, Jasiu!
Dawaj, Wojtuś! Zobacz, jakbyś zagrał dokładnie sam.
Podejdź Miki, podejdź Miki, tak jest, ze spokojem, nie na raz.
Jasiu, popatrz! Popatrz, masz piłkę. Ale wejdź
Jeszcze raz Maciej, do ziemi.
Brawo, do ziemi, do ziemi, nic nie ma. Idziesz, hop!
bliżej! Oko, dawaj oko! Brawo! Dobrze, Wojtuś!
Szybko, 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 Maciej.
No dobrze.
Chodź, chodź!
Bierz Mikiego rzut.
Poczekaj.
Miki do gry, Dawid, gra!
Mikiego albo Dawid, urwij się, do skrzydła, do skrzydła.
Dawid!
Bliżej! No ale dawaj do pomocy, tak!
Brawo, idziesz, Miki!
Za Kendel. Bliżej!
Wejdź mu, brawo!
Graj! Wiktor, zagraj!
Graj, teraz masz czas!
Jasiu, mogę się przyjąć i poprowadzić to!
Masz czas!
Kendel do środka zejdź!
Na prawą stronę Maciej, tak? Bez odejmowania nogi, jak jest trzeba ją dołożyć,
Dawaj,
Teraz Maciej, zobacz!
zablokować, to walczysz o nią i
dawaj, Igor, dawaj, Igor! Dawaj, Igor,
Brawo, idziesz!
nie, nie odpuszczasz.
nie daj! Nie daj, Igor,
Tak
Bartek, dobra, zostań
śmiało!
było wcześniej.
za Macieja!
Jasiu!
Brawo, masz,
Zobacz, gdzie
Maciej, zostań chwilę za Bartka
masz czas, odwróć się z
stoisz!
teraz, tak?
nim! Brawo, idziesz tam!
Za łatwo, Jasiu!
Rożny! Rożny!
Chodź, Maciej, zmiana!
Maciej, chodź. Panie sędzio, zmiana! Maciej, na chwilę, chodź odpocznij.
Chodź to teraz zarzuci. Maciuś, podstawiasz nóżkę.
Jasiu, dorzuć!
W ogóle w tym miejscu.
Jasiu, dorzuć!
Nie, no jak, no odstawiłeś ją, widziałeś ją sam. Tutaj widzieliśmy.
Ale nie, no jak, no zablokował tego cisnął tą nogą, nie? To była piłka dla nas, bo on się zapatrzał potem. Odjąłeś nogę?
Każdy kryje, bliżej! Radek, brawo, Radek, i za piłką!
Jasiu! Mocna piła!
Nie puszczaj na kozioł, Radziu!
Ręką!
Białych!
Patrz na sędziego, mnie podchodź, Martyna, nie do środka, wzdłuż linii! O, dalej, Radek! Dawaj, dawaj!
Puść, puść!
Zobacz!
Kapi! Do bramki sobie wejdź!
Rożny podobno.
Kapi! Kapi!
Nikt mu nie podpowiedział. Poczekaj, ustaw! Oko, wejdź! Martyna i Jasiu zostajecie.
Do krycia, środek, jeszcze Szymon, szukajcie krycia, zobacz, tutaj Bartek ma dwóch!
Igor! Igor, stań, idź tam na piątce stań, dawaj! Biegamy!
Czwórkę Szymon, Szymon blisko!
Biegamy!
Brawo.
Brawo, jeszcze raz! Ej, uderz! Brawo, uderz! Dobrze, Igor!
Zobacz, Kapi, jaka nerwówka!
Olek, Olek! Zostań, Oluś, zostań!
Gra Bartek, gra Bartek!
Już, dawaj. Już gramy, już! Dawaj, pośpiech szybciej! Bliżej! Igor, uważaj na lewą stronę.
Idź, idź, idź! Brawo, Jasiu! Dorzuć, Bartek, zamykaj!
Pietrysik zamknij!
Brawo, Oko, brawo!
Podejdź, Dawid.
Dawaj, Martyna, dawaj!
Czas, Marcel!
Zatrzymaj sobie, nikt ci nie idzie.
Środek!
Środek Szymon, Bartek podejdź do gry.
Radek, nie razem z Martyną!
Bartek do gry. Brawo, Miki.
Bliżej go, Jasiu!
Ze strzałem.
Dawaj, Igor!
Czas!
Brawo. A gdzie jest
Brawo, brawo, brawo,
Brawo, Adrian!
Dominika?
Bartek!
Brawo, Bartek.
Martyna, zorient! Możesz?
Starać się jeszcze, Dawid, wbiec właśnie na tę
Z góry, z
Dawaj, dawaj, o
taką
góry.
pośpiech!
piłkę!
Dobrze, graj.
O!
Graj!
Graj. I już Bartek tu, do gry.
Ale pośpiech, dawaj, biegamy, biegamy! Dobrze, Igor, jest, wracaj, Igor, teraz,
Tak ma.
Prowadź!
Idź, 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 idź.
wracaj!
Nie wyjdzie ta piła.
Nabij go!
Idź, Bartek.
Jasiu, za
Brawo.
Graj!
łatwo!
Daj Mikiego.
Nie do środka!
Masz czas, Wróbelek, uszykuj lewą.
Nie, to nie jest faul.
Graj, Kuba, graj!
Graj, Kuba. Brawo, Dawid, super.
Kendel!
Wróbel, wróć, wróć.
Nie graj do środka takich piłek!
Brawo, Bartek z tym strzałem, podejdź do środka.
Radek! Dalej odejdź, jeszcze... Radek! Martyna! Przygotuj!
Chcesz grać, czy chcesz znowu stać?
Jasiu, podejdź bliżej do tego jedenastki. Igor za nim tutaj. Masz przed nim stać, Igor! Tak.
Ale gramy już, Dawid, odwróć się do gry! Franek, zobacz, byłeś przez pięć minut na boisku i były dwie akcje.
Radek za blisko!
Okej, okej, Wróbelek, ustaw już, ustaw swoje!
Zostaw Martynie! Zostaw Martynie, przesuń się! Chodź, Igor, chodź!
Środek, Szymon, zobacz, środek dwadzieścia dwa jeszcze jest!
Pośpiech! Stań! Pośpiech!
Miki, pomóż do dwadzieścia dwa podejdź, Miki!
Stań przed nim i gadaj!
Dawid,
Poczekaj za
Miki do dwadzieścia dwa!
zostań, Dawid, zostań na razie! Dawid, Dawid, przy obrońcy!
No ale na środku!
Wiktor!
Na
Pierwszy nie!
Na środku,
środku!
Pierwszy!
tak, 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 w razie czego, żebyś miał piłkę do zagrania.
Dokładnie, Martyna, dokładnie! Dawaj, dawaj!
Teraz, teraz!
Graj do gwizdka! Wejdź oko! Dobrze, brawo! Brawo!
Weź se podejdź do końca pola karnego se podejdź!
Kryjemy, Wiktor za nim. Dawaj, Kendel! Dawaj, Igor!
Podejdź, podejdź, Bartek.
Brawo!
Teraz!
Dobrze, daj sam!
Jezus! Brawo!
Dobrze, brawo, Bartek!
Kapi! Kapi! Do końca pola karnego se podejdź, bo te piłki nie dolatują nawet do połowy! Chodź, Maciej. Mikiego możesz. Przodu, to?
Bliżej, Kendel! Nie razem tam wszyscy!
A, Tu masz swoją lewą i zmiana niż na
Wiktor, zostań tutaj! Pośpiech!
Prawo.
inną, y, prawą.
Dobrze!
Tak.
Dobrze, brawo!
Chodź.
Jeszcze biegamy!
Panie sędzio, zmiana! Miki, chodź! Miki! Bartek, przechodzisz do przodu!
Bartek do ataku, tak?
Miki, chodź!
Obróć się, pośpiech, obróć się!
Czekaj, Kapi!
Kacper, czekaj, zmiana!
Wiktor, zawsze musisz go mieć przed sobą, pamiętaj!
Graj!
Graj z Bartkiem!
Zobacz, Wiktor, pośpiech!
Dobrze było.
Po, już! Już! Teraz przesuń się dalej bliżej!
Prawa!
Maciej gra!
Bliżej, Igor!
Brawo!
Bliżej, Igor! Bliżej, bliżej, brawo! Bliżej do Kendel!
Brawo, idzie Szymek, brawo, super!
Za łatwo, dojdź do niego!
Zobacz, wypuść, wypuść dalej!
Jakub, nie wychodź!
Brawo, oko, dawaj oko!
Teraz wypuść go! Tak jest! Graj, Dawid!
Graj do gwizdka!
Dobrze, graj, graj, Kuba!
Radek jest, Radek, poczekaj!
Wracaj!
Kendel mocniej! Jest pan!
Brawo! Graj!
Kuba, do piłki!
Jezus!
Kuba, nie patrzeć na siebie!
Brawo, wejdź Kendel!
Jasiu, graj jeszcze!
Pośpiech szerzej! Dawaj, dawaj jeszcze Radek!
Czas, czas! Szymon do gry, z kim ma grać? Brawo! Idziesz, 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 idziesz! Idziesz!
Brawo, Adrian! Nie do tyłu!
Dorzuć! Bartek, do Brawo!
Bliżej! Dawaj, Kendel, dawaj! Dawaj, Kendel! Brawo, oko, wyjdź!
Bliżej, brawo Maciej, brawo!
Jeszcze, a Maciej goni! Maciej, gramy!
Oko, wyjdź sam!
Super!
Bliżej!
Super!
Dawaj, oko, dawaj!
Rozegraj to.
Pośpiech, pomóż! Dawaj, dawaj, Wiktor!
Czas, druga strona!
W stronę!
Śmiało!
Brawo!
Radek, pomóż!
Maciej, nic się nie stało, graj dalej!
Pośpiech!
Brawo Jasiu, brawo Jasiu, dobrze!
Ale wracamy, Maciej, wróć!
Jasiu, wyjdź stamtąd, wyjdź!
Bartek, pod piłę!
Wtruch się, wtruch się, wracaj sobie tak i...
Ale powalczymy, chłopacy!
Dawaj, pośpiech! Bliżej, Wiktor! Szybciej! Dawaj, pośpiech!
Podejdź Dawid!
Dobrze, Martyna, super! Zagraj! Pośpiech! Jest Jachu! Brawo, Jasiu!
Dobrze, brawo Dawid, super!
Brawo, Dawid!
Super Dawid!
Pośpiech, pośpiech, chodź, chodź! Poczekaj, szybciej!
Maciej, do środka bardziej wejdź.
Chodź, brawo! Wygonisz tego, Wiktora. Bliżej, Wi...
Nie, brawo za piłę, Marcel!
Adrian!
Super!
Zagraj, zagraj, Adrian, zagraj! Mocno! Chodź, Kendel, chodź tutaj! Dawaj, Wiktor, dawaj, Wiktor! Przejdzie go! Przejdzie!
Jak mu to rzeczywiście wychodzi, nie?
Nie! Nogą! Wiktor! Wiktor!
Nie.
Na nogę miałeś, uderzaj! Bliżej, Wojtu! Radek, wracamy!
Szeroko Jasiu!
Brawo! Wróbelek, zostań za Marcela!
Martyna, za nim ma stać!
Brawo!
Brawo, graj!
Jezus! Brawo!
Dawaj, Radek!
Jasiu, nie gadaj, tylko graj!
Super piła!
Dawaj, Kendel, dawaj!
Dobrze Bartek, nie przejmuj się, super było.
Za, nie pal, nie! Stój!
Kapi, złap tą piłkę!
Prawidłowo, no to by było słychać.
Ale Kapi!
Oko, oko!
Nawet był faul, czemu nie złapałeś tej piłki, tylko wybijałeś?
Podejdź i masz ile masz sił w sobie uderzyć na bramkę. Tylko traf.
Bartek Maciejewski do obrony, na prawą obronę cofnij.
Kurczę, w naszej akcji się robi kontra.
Kender! Kender! Oko!
Stara się Bartek piłkę.
Wiktor!
Dobrze było, Bartek.
Daj siłę mu!
No
Niech
No dobrze, tylko
nie, no dobrze, dobrze,
pociągnie!
mówię, no tylko, że piłkę trzeba trafić, nie?
dobrze. Siadaj tu.
I zostawiać.
Panie sędzio, ile dostał kary?
Daj mu, niech spróbuje! Oko! Tylko traf! Ile masz w nodze? Przygotuj się spokojnie i uderz!
A nie, bo koło, nie, nikogo nie mam tam.
No Bartek to jest to
Dawaj! Brawo! Dobrze, ale to musisz...
Bramkarz po piłkę! Bartek, zostań tam teraz, albo nie, Maciej! Maciej, zostań ty na obronie z Marcelem, Bartek przejdź tu, bo jesteś szybszy.
Wiktor! Podejdź tutaj, Wiktor!
Kapi, graj z Maciejem, póki jest niekryty!
Tu nie idź do niego, już grają!
Bartek do gry, Szymon do gry!
Teraz bliżej, Wiktor!
Maciej, nie przy środek!
Jezus!
Szybciej, Wojtu!
Kurde tej Maciej. Po linii Maciej zagraj!
Daj! Nie wychodź, Igor!
Tak, no Lewski, bardzo dobrze!
Idziesz ma dobrze, brawo!
Masz, idziesz, Dawid graj!
Graj! Podaj!
Adrian!
Lepiej, lepiej, dobrze, dobrze, okej.
Bartek!
Nie zagraj, Adrian, zagraj!
Gramy Bartek, no dobrze, że poszedłeś.
Graj, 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 graj! Z góry!
Wiktor, Wiktor, przejdzie go!
Maciej, nie przy środek! Maciej, Maciej, po linii tu bardziej, tak?
Zobacz, Radek!
Lepiej, że tu stracimy niż tam na środku.
Zaraz wejdziesz tu za Bartka, tak? Kurde, się załamuje mi to i dobrze zagra.
Na prawą pomoc, Miki.
Jest Wiktor, daj! Dawaj, Radek!
Ale pomóż, Szymon! Bartek, pomóż!
Dawaj, Wiktor, śmiało!
Bramkarze!
Z bramkarzem pograj! Brawo!
Zobacz, chodź tu, Igor, chodź!
Dojdziesz Bartek, dojdziesz Bartek!
Bartek, zatrzymaj sobie! Bartek, zatrzymaj! Tu mu ktoś wyjdzie!
Jest Maciej!
Jasiu! Brawo! Idź, Maciej, idź!
Sam, sam!
Kender, wyblokuj!
Idź, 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 nie zdąży! Teraz, teraz!
Brawo, Kender!
Nie na raz, nie na raz.
Nie pchaj, nie pchaj go! Nie pchaj go, teraz!
Jasiu jest! Jasiu, popatrz, Wiktor! Wiktor sam! Nie ma spalony! Graj, graj!
Marcel, Marcel, podejdź coś!
Sam! Radek! Wiktor!
Pan to był!
Panie sędzio, faul!
Panie sędzio, zmiana!
Wiktor!
Bartek, chodź!
Wiktor! Sam mogłeś!
Już wchodzi Bartek. Miki na, na przód, specjała.
Miki do ataku, Ma Maciej do, do pomocy, do pomocy wracasz.
Maciej!
No.
Bartek, chodź, Bartek, chodź, chodź, chodź.
Bartek, chodź!
Chwilę odpocząć.
Podejdź! Podejdź!
Super akcja, bardzo ładnie to zobacz, pobiegłeś.
Dawaj, Kender, śmiało!
No ale co, no do, wywalczyłeś piłkę, no nie wyszło podanie, ale, ale akcja wyszła dobra, więc
Dawaj, Wiktor! Dawaj!
Brawo, Marcel!
co?
Marcel!
Zagraj głową do
Staraj się na
Następnym razem możesz sobie trochę lepiej
Adriana!
boki, nie?
rozegrać, nie będzie problemu wtedy.
Idź, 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 idź!
Wyjdź!
Dobrze.
Wiktor, uciekaj, Wiktor, ze spalonego.
Z góry piłkę, z góry!
Radek, Radek!
Brawo, Jasiu!
Wejdź, Wojtuś, wejdź!
Super było. Ten strzał trudno, bo lewa noga, nie?
Dokładnie! Popatrz! Dawaj, Radziu, dawaj!
Czas masz! Nie kiwaj!
Brawo, Oko! Super! Zagraj!
Trochę, trochę lepiej stopę ułożyć.
Co, zostaw, zostaw, Maciej!
Radek!
Jedź, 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 jedź!
Chodź!
Maciej, jest Krysik!
Miki! Krysik tu jest!
Nie wychodź, stój, stój, stój! Teraz! Brawo, Wiktor, brawo!
Okej.
Radziu, chodź! Chodź! Na prawą obronę, pomoc.
Jasiu, troszeczkę, troszkę do tyłu, bo tutaj jest za ciasno, nie, nie mają grać.
Daj nie wam odpocząć chwilę, chodź odpocznij chwilę.
Dobrze.
Jeszcze z parę minut, dwie, trzy minuty odpocznij, zaraz stój, stój.
Bartek.
Aby się nas. Bliżej! Bliżej, Jasiu! Dawaj, Wojtuś, dawaj!
Graj, prostopadła!
Oko, dawaj! Brawo, Marcin!
Trzy minuty znowu.
Chodź, wróbelek.
E, Miki, Miki, przejdź na lewo, Franek do przodu.
Ale mogę wprowadzić czy nie?
Szymek.
Szymon, uderz!
Czy Marcel jesteś pewny? Marcel! Uderzysz?
Chodź, oko, chodź.
Próbujemy raz Szymona, bo.
Wojtek! Wiktor, stań z lewej strony, Wiktor! Tu, żeby nie zagrali, stań. Stój, stój, zaraz wejdzie. Dobrze, dobrze.
Na dobitkę! Brawo!
Brawo!
Uwaga!
Poczekaj, Adrian, poczekaj!
Brawo, Szymon!
I, dawaj, Igor, dawaj, teraz!
Franek, stój! Franek, stój! Nie wychodź plecy do tyłu!
Dawaj, dawaj, Wiktor, jeszcze, jeszcze chwilę.
Z góry, z góry!
Dawaj, Kendel!
Ale Miki, Jasiu, graj!
Szeroko! Graj, Kendel!
Graj ręką!
Graj!
Panie sędzio!
Kendel jest za szybko!
Jedziesz, jedziesz, Dawid! Maciej z drugiej strony!
Wojtuś, wracamy, Wojtuś, z tyłu grasz!
Graj po, graj piłą!
Dobrze, Igor, dawaj, Wiktor! Śmiało, Wiktor!
Do boku, do boku!
Śmiało! Dobrze, brawo! Do końca, super!
Marcel do tyłu! Marcel do tyłu! Gramy!
Do krycia! Maciej z tyłu uważaj tutaj!
Ej!
Maciej blisko, uwaga!
Dawid, pomóż!
Nie bój się, Martyna, graj, Kendel! Dawaj, dawaj, jeszcze Igor, wracamy!
Wypuść, wypuść!
Sam!
Maciej gra, Maciej, brawo!
Brawo, Kendel, dawaj, Igor, dawaj!
Maciej idziesz, pociągnij!
Szeroko, szeroko sam!
Pociągną cię nie dogoni!
Dawaj! Dobrze, Igor, brawo! Do końca, Igor!
Brawo, i teraz rzuć!
Dawaj, Martyna!
Czas masz! Uderz! Brawo!
Brawo! Super Maciej, super! Właśnie o to chodzi!
Brawo, Maciej! Marcel!
Maciej, widzieli właśnie, o to chodzi, super podanie! Super podanie!
Marcel!
No szkoda. Chodź, Igor, chodź!
Brawo, brawo!
Daj, do przodu.
Super, Miki!
Brawo, Wiktor, chodź, że poczekasz, zejdzie. Dawaj, Igor, tutaj, Wojtek. Dawaj, dawaj, Kendel, jeszcze parę minut. Wejdź, wejdź! Dawaj, dawaj, Mateusz! Brawo, Wiktor.
Dobrze, brawo, brawo Marcel!
Super!
Dobrze, było bardzo dobrze. Szkoda, no. No ładnie strzelił, ale to...
Faul tego, ten faul tego Bartka to był, no on wymusił,
Dawaj, Wiktor! Brawo!
Brawo, Kapi!
Daj! Jeszcze gramy, gramy!
Super!
Ale chodzi o interwencję i wyprzedzali i z góry piłki wszystkie brali, o to chodzi, nie? Że...
Brawo!
Popatrz! Daj, dawaj, Wiktor!
Super!
Do końca, Wiktor!
Wstajesz! Brawo, Marcel, trzymaj piłę! Brawo! Super!
Piła!
Piłka teraz! Jasiu, za długo już!
Pierwszy raz mi się zdarzyło.
Czas, czas!
Dawaj, Radziu!
Czas! Maciej gra, Maciej gra!
Dawaj, Radziu, dawaj jeszcze!
Daj, daj Macieja! Dobrze, zatrzymaj sobie, zatrzymaj sobie.
Jasiu jeszcze, spokojnie, Radziu, spokojnie.
Idź, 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 już się nikt nie podejdzie, zobacz Jasia.
Prowadź, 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 prowadź do
Brawo, dorzuć to samo!
Jest oko!
Brawo!
Dobrze, dawaj do ja Radka, dawaj Radek,
Wyprzedź! Z
Twoja, twoja,
chodź!
góry, z góry, Jasiu!
Jasiu!
Jeszcze, jeszcze Kender,
Prowadź, Szymon!
Teraz Szymon, odwróć się z piłą!
dawaj Bart, Mateusz!
Brawo, brawo to było!
Ja tak chodź.
Super, Szymek!
Brawo, brawo, Dawid, okej, dobrze, Szymon!
Rad, wybij, wybij! Radek jest, Radek jest,
Z góry,
Twoja, Marcel!
Wiktor jeszcze!
Marcela! Brawo!
Bramkarz!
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 Dobrze, dobrze.
Brawo!
Bliżej, Wik, dawaj do niego!
Ale zdecydowałem się moment, nie? Brawo!
Podziękować sobie!
Brawo, lider!